No i staję przed Wami obok ostatniego z czworaczków grupy Volkswagena, Audi A3. Przed Audi i przed ogromnym pytaniem. Mianowicie, który z czworaczków wyszedł Volkswagenowi najlepiej? Auto jest piękne, ale Seat też jest przepiękny, a o nim już się wypowiadałem. Nie najlepiej. Mam nadzieję, że tutaj spostrzeżenia będą inne. Zapraszam. Dzień dobry. No słyszycie sami, co za awanturnik. Nie można się oddalić z kluczykiem na 2 metry, żeby afery nie było. Czy jesteśmy powłączani, poodłączani? Tryb samolotowy działa, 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 działa. Witam zza kierownicy ostatniego z czworaczków, czyli no z czterech modeli kompaktowych produkowanych przez grupę Volkswagena. Audi A3 jest ostatnim samochodem z tej serii, który dostałem do ręki i który jestem w stanie ocenić, porównując tym samym z poprzednimi trzema, na czym mi bardzo zależało. Przede wszystkim, co muszę powiedzieć. Oczywiście technika we wszystkich czterech jest tip-top identyczna, włączając w to również obecność miękkiej hybrydy pod maską tego samochodu, ponieważ mamy tu automatyczną skrzynię biegów DSG. A jak już wspominałem w filmach o poprzednich modelach, czyli Skodzie Octavii, Volkswagenie Golfie numer 8 i Seacie Leonie, grupa Volkswagena postanowiła, że miękką hybrydę będzie dodawać do silnika 1.5, przepraszam, TSI 150-konnego, tylko przy automacie. Przy manualnej skrzyni biegów jest to dokładnie to samo, co było przedtem. Czym więc się różnimy? Różnimy się praktycznie tylko i wyłącznie opakowaniem. Przy czym to, na co tak strasznie narzekałem w Golfie, czyli właśnie sposób opakowania, nadmiar lakieru fortepianowego, czy w Seacie na generalnie piękne ukształtowanie, ale ubóstwo i no zupełnie chory system sterowania wszystkim, wyłącznie dotykowy. To, co w Skodzie strasznie mi się podobało. Nawet jeżeli nie wszystko było tak, jak powinno być, konkretnie właśnie system sterowania funkcjami pokładowymi zdecydowanie lepszy niż w Seacie czy w Volkswagenie Golfie, jednak nie był doskonały. Tu, gdzie mam do czynienia z niby dokładnie tymi samymi klockami, Audi podstawia mi mnóstwo, na tle oczywiście braci i dzisiejszych w ogóle skłonności, dzisiejszych trendów rynkowych, podstawia mi mnóstwo przycisków funkcyjnych, które, tak, wiem, że wielu z Was nienawidzi tego określenia, ale go użyję, są dedykowane konkretnym albo funkcjom, albo grupom funkcji, w związku z czym błyskawicznie znajduje się odpowiednie menu, odpowiednie podmenu, odpowiedni sposób uruchamiania i sterowania najróżniejszymi funkcjami. Bardzo mi to odpowiada, zdecydowanie najbardziej w tych czworaczkach. Podobnie jak najbardziej w tych czworaczkach odpowiada mi to, co mnie tu otacza, w sensie designu, w sensie ukształtowania.
Niemniej teraz Was bardzo zaskoczę. Mimo że mam tu zdecydowanie poczucie jazdy pojazdem premium, zdecydowanie. Nie potrafię tego w jakiś sposób skonkretyzować, na czym to polega, ale tak czuję się jak w samochodzie premium. To trzymajcie się teraz mocno. Materiały, które zastosowało tu Audi, tylko w większości są premium. Natomiast bardzo łatwo znaleźć dowody na to, że zdecydowanie nie mówimy o total premium. Absolutnie. O wiele łatwiej byłoby przyjąć do wiadomości określenie premium na, uwaga, wnętrze Skody, gdzie wszystkie kieszenie i schowki są flokowane, gdzie oczywiście również są twarde plastiki, ale mają taką fakturę, tak wyglądają, że robią wrażenie dużo, dużo lepszych niż są, to raz, a dwa, że one są nawet w dotyku nieco lepsze od tego, co tutaj znajdujemy. Z całą pewnością natomiast Audi w największym stopniu otacza mnie poczuciem zadbania, że dba się o mnie jako o użytkownika. Nie potrafię tego naprawdę nazwać. Niemniej, jeśli chodzi o kabinę, to narysowałbym znak równości. Równie wysoko bym ocenił kabinę Audi A3 i Skody Octavii, przy czym pomiędzy nimi a następnym Golfem już jest bardzo duża przepaść. Natomiast Seat, który w poprzednich wcieleniach był pod wieloma względami, jeśli nie najlepszy, to co najmniej bardzo, bardzo dobry. Tym razem ląduje na szarym końcu i to takim na zasadzie wstydź się, pokaż jak się wstydzisz.
Dziwne. Ale no, chyba dużo dziwniejsze jest to, że narysowałem ten znak równości, równoważności między Skodą a Audi. Nic na to nie poradzę i wiem doskonale, że nie jestem odosobniony w ocenianiu wnętrza Octavii na piątkę, piątkę z plusem. No dobra, ale wróćmy do Audi, które po pierwsze bardzo mile mnie zaskoczyło tymi funkcyjnymi, dedykowanymi przyciskami, co w połączeniu z tym, co Wam kiedyś pokazałem, co mnie spotkało w modelu SQ8, gdzie wszystko przestało działać, wszystkie wyświetlacze i w związku z tym, ponieważ tam jest wszystko dotykowe i sterowane dotykowo, nagle zostałem z ręką w nocniku pod tytułem nie mogę nawet zmienić temperatury otoczenia, a co dopiero czegokolwiek innego. Tu nad wszystkim mam kontrolę, nawet gdyby przestał działać centralny ekran. To bardzo miłe. Tym bardziej, że wszystko jest bardzo intuicyjne. Każde menu i podmenu są jasne, oczywiste i nie wymagają jakiegoś strasznego myślenia. Strasznego myślenia ewentualnie wymaga to, że według oświadczenia przedstawiciela firmy Audi mam na pokładzie bezprzewodowy system Apple CarPlay, ale on nie działa, nie da się go wywołać w żaden sposób. Próba włączenia Apple CarPlay kończy się pojawieniem się komunikatu, żeby użyć złącza USB. Indagowany w tej kwestii przedstawiciel Audi powiedział, ma być upgrade oprogramowania i wtedy będzie działać. Fascynujące. No ale BMW już zrobiło wystarczająco duży dym na ten temat. Przypomnę, ma to działać w ten sposób, że na pokładzie mamy prawie wszystkie dostępne funkcje z zakresu ochrony i wsparcia kierowcy i pasażerów, ale ich aktywacja wyłącznie software'owa przez komputer jest możliwa dopiero wtedy, kiedy się za to zapłaci. No najwyraźniej w Audi też tak się dzieje i no w sumie trudno się dziwić, bo to jest... O, siostra. Bo to jest no dosyć oczywiste, że skoro można w ten sposób, to dlaczego tak nie zrobić? Ja nie jestem wielkim fanem takich rozwiązań, ale Potrafię to zrozumieć. To, czego nie potrafię zrozumieć, to jest to, że samochód ewidentnie nie tylko najbardziej premium wśród rodzeństwa, ale zdecydowanie po prostu premium, bo to widać, słychać i czuć, że Audi jest premium, nawet jeżeli co najmniej Volkswagen aspiruje również do poziomu premium. I tam rzeczywiście, mimo wszystkiego tego, co mnie i nie tylko mnie drażni, jest poczucie, no co najmniej wyższej sfery, nawet jeżeli jeszcze nie premium. To tu jesteśmy w premium bezdyskusyjnie i pytanie, czy Audi wraca do najstarszych pomysłów dotyczących klasy premium pod tytułem, że jeżeli myślisz, że coś dostaniesz w prezencie, to pomyśl jeszcze raz. Bo, no cóż, w standardowym wyposażeniu dostajemy tylko manualną klimatyzację. Wszystkie inne możliwe pomysły związane ze wsparciem, komfortem, ochroną. No nie, ochrona to przesadzam, bo ochrona jest rozbudowana, ale to, co wchodzi w rozumienie ochrony, jeśli chodzi o na przykład systemy nadzoru nad pasem ruchu, nad odległością od poprzednika i tak dalej, i tak dalej, wszystko to jest wyłącznie za dopłatą. Przy czym nie mówimy o tanim samochodzie, bo zupełnie bazowa wersja Audi A3 z trzycylindrowym silnikiem 1.0 kosztuje już 102 tysiące złotych. Bazowa wersja tego, czym teraz jadę, kosztuje już prawie 120 tysięcy złotych za te 150 koni. Jeszcze w manualu, czyli bez miękkiej hybrydy. Więc z całą pewnością tanio nie jest. Audi się naprawdę dobrze ceni, ale co istotne, w przeciwieństwie do samochodów, które mogły nas ostatnio zaszokować wysokością swoich cen, nie da się tu powiedzieć, że wiem, za co płacę. Bo powtarzam, najtańsze auto to jest 100 tysięcy złotych, mające silniczek jak samochód miejski i wyposażenie no lepsze o włos zaledwie od takich tuzów luksusu jak Dacia. Bo tylko w Dacii W najtańszych samochodach trzeba dopłacać za klimatyzację. W dzisiejszych czasach klimatyzacja manualna jest oczywistością. Ale nie tylko klimatyzacja manualna jest oczywistością. Oczywistością są dziesiątki innych systemów, za które tu trzeba płacić. I wszystkie te systemy są na pokładzie samochodów kompaktowych, o których się ostatnio wypowiadałem i ja, i moi koledzy, że zdecydowanie podrożały, ale nie za darmo, bo dostajemy w zamian mnóstwo wyposażenia. Auto naprawdę w pełni wyposażone na przykład pod względem bezpieczeństwa. Tu o luksusach zapomnijcie. Komfort tylko w tym znaczeniu, że zawieszenie jest zestrojone komfortowo. Ale to mówimy o tym najtańszym, bo już od 150-konnego zawieszenie tylne jest wielowahaczowe, a co za tym idzie, zdecydowanie lepiej wszystko razem się zachowuje i lepiej się prowadzi, ale powtarzam, od 120 tysięcy w górę. Reasumując, świetnie wyglądające auto, naprawdę świetnie, bo generalnie na zmianie pokoleniowej wśród tych czworaczków to najgorzej wyszedł Golf, przynajmniej jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny. Najlepiej z zewnątrz zdecydowanie wygląda Seat, znakomicie wygląda Skoda, natomiast Audi wygląda, może to śmiesznie zabrzmi w przypadku pięciodrzwiowego kompakciku, wygląda dostojnie. Więc z całą pewnością mamy do czynienia z samochodem, który od zewnątrz również podkreśla swój charakter premium. Audi na tym zdecydowanie również zyskało. Ale z całą pewnością nie jest to auto, które bym odbierał jako ten najlepszy, najbardziej godny polecenia kompakt w grupie Volkswagena. Oczywiście, będę do tego wracał co chwilę. Najlepiej się tu czuję w tym wnętrzu. Chociaż w sensie przestronności poczucia przestrzeni, którą się kupiło za określone pieniądze, znów lepiej mi w Skodzie.
Myślę, że dożyliśmy sytuacji naprawdę bardzo wyjątkowej. Dziękuję, do widzenia.